Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki polskie, jedną niemiecką, no i oczywiście tak jak zwykle pojawią się dzisiaj pozdrowienia. Standardowo przypominam, jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Jeśli dzisiaj się nie pojawisz w pozdrowieniach, a chcesz być pozdrowiony w kolejnym odcinku, no to wyraź swoją chęć w komentarzu. Ja tam zawsze kilka osób wybieram i w kolejnym odcinku się te osoby pojawiają. No i jeśli masz jakieś propozycje zdrapek, które byś chciał zobaczyć w następnym odcinku, to również daj znać w komentarzu. A ja tymczasem pokażę Wam zdrapki, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. No i tą niemiecką w gratisie będzie szybka siódemka za jedno euro. Za złotóweczkę mam szczęśliwą liczbę czwórkę oraz za złotóweczkę jeszcze Multiforce. Za dwa złote mam Zodiak. Wiem, że już trzy odcinki pod rząd się Zodiaki pojawiają, ale ja ich właśnie jakoś tak mm, najwięcej mam, najwięcej mi ich właśnie zostało z tych polskich zdrapek. E, dwudziestego czwartego jadę do Polski, więc na pewno kupię dużo nowych polskich zdrapeczek. Możecie w komentarzu dawać mi znać, jakie byście chcieli, żebym zakupiła ich najwięcej. Za dwa złote tygodniówka. Za dwa złote pensja. W ostatnim odcinku udało mi się w pensji wygrać dwa złote i ktoś mi pisał w komentarzu, że już nie odbiorę, nie odbiorę wygranej, bo chyba ta zdrapka straciła ważność. Nie jestem pewna, nie sprawdzałam na stronie Lotto. E, jeśli coś wiecie na ten temat, no to dajcie mi znać w komentarzu. Za trzy złote szczęśliwe linie, których dawno u mnie nie było. I za pięć złotych dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. Więc dobra kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy te zdrapki przyniosą mi dzisiaj choćby odrobinę szczęścia, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. No i dobra kochani, lecimy z tymi zdrapeczkami na dzisiaj. Zobaczcie, kto nam tutaj dzisiaj towarzyszy. Hej, pokaż się. Dyzolek. No, nie pokażesz się. No pokaż się tutaj, przywitaj się. Przywitaj się ładnie. No. Mam nadzieję, że tutaj czarna Daisy przyniesie nam dzisiaj szczęście. A my polećmy może właśnie dzisiaj z naszym bonusikiem, czyli ze zdrapką e, niemiecką za jedno euro. No i tutaj wiadomo, musimy znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. Mamy piątkę, dwójkę i szóstkę, więc się nie udało. Jakoś ta zdrapka nie jest dla mnie szczęśliwa. Jakoś tak raczej chyba nigdy w niej jeszcze nie udało mi się wygrać, może tylko raz. Nie jestem do końca pewna, bo dawno tych niemieckich zdrapek u mnie nie było. A my lecimy teraz ze szczęśliwą liczbą czwórką. Szóstka troszeczkę za wysoko, ósemka zdecydowanie za wysoko i trójeczka oczko za nisko, więc również ona dołącza do e, szybkiej siódemki. No i ostatnia na dziś zdrapka za złotóweczkę. Może zacznijmy od mnożnika, mamy razy jeden. No i jaka tutaj będzie nasza wygrana, o ile w ogóle będzie? cztery złote, pięć tysięcy. O, i druga czwóreczka, więc mamy szansę na cztery złote. Fokus. No, jest. No i czy będzie trzecia czwóreczka? Stówka. Stówka. No i niestety dwójka, więc blisko było, ale się nie trafiło. Multiforsa wraz z poprzednimi zdrapkami poleci do śmietnika, a my lecimy z tą pensją. Nie zapomnijcie dać mi w komentarzu znać, czy naprawdę ona już straciła swoją ważność i nie odbiorę tamtej wygranej. dwadzieścia pięć i czternaście nasze wygrywające liczby. Co my tutaj mamy? dwanaście, niestety za nisko. Pierwszy raz napis pensja. dwadzieścia cztery, nie ma wygranej. Na trójkę nam się tutaj nic nie zaczyna, więc trzydzieści pięć też nam nie da wygranej żadnej. Trzynastka, oczko za nisko, osiemdziesiąt złotych było do wygrania i dwadzieścia, więc tutaj również się nie udało. Nie wiem, czy się cieszyć, bo jeśli ona straciła ważność, to się cieszę, że nie udało mi się wygrać, bo byłoby mi na pewno przykro, gdybym coś wygrała, aby się okazało, że nie mogę tej wygranej odebrać. No i dobra, lecimy teraz z, z Zodiakiem. E, jak wiecie, w ostatnim odcinku dwadzieścia złotych mi się udało wygrać, a dzisiaj mamy koziorożca. No i zobaczmy, czy tutaj nam się powiedzie. cztery złote, czterysta pięćdziesiąt złotych i dyszka, więc jak na razie wszystkie kwoty inne. Mamy galaktykę po raz pierwszy, dyszkę po raz drugi i galaktykę po raz drugi, więc mamy szansę albo na dziesięć, albo na dwadzieścia złotych. No i ciekawe, czy mi się tutaj uda, czy, czy tylko nas tak kuszą. Mamy czwóreczkę po raz drugi, więc zobaczcie, na trzy kwoty mamy dzisiaj szansę. Dwudziestka, no i uwaga, ostatnia szansa, niestety czterdzieści złotych, więc i tutaj niestety pechowo. Wszystkie zdrapki dzisiaj przegrane, zostało mi tylko trzy. Mam nadzieję, że jakaś tutaj nam się trafi z jakąś wygraną, bo by było smutno, gdyby ten dzisiejszy odcinek okazał się całkowicie pechowy. Lecimy z tygodniówką osiem i trzydzieści pięć, nasze wygrywające liczby. Tak jak Wam ostatnio mówiłam, że jakaś ta zdrapka jest dla mnie pechowa, bo jakoś żadna mi się tutaj jeszcze wygrana chyba nie trafiła. trzydzieści dwa, szesnaście i trzydzieści trzy. Nie ma wygranej w pierwszym rządku. O, zobaczcie, mamy trzydzieści pięć i pięć złotych nam się tutaj trafiło, więc można powiedzieć, że bardzo pozytywnie, bo zdrapka kosztowała dwa złote, a nam się piątak trafił, więc Już jesteśmy na plus w tej zdrapce. Siedemnastka. No i ostatnia szansa, co my tutaj mamy? Tygodniówka, pierwszy napis, ale żeby wygrać główną wygraną, trzeba znaleźć go dwa razy, więc pięć złotych w tej zdrapce nam się przytrafiło bardzo fajnie. Już mamy pierwszą wygraną. A my teraz polecimy ze zdrapką za trzy złote. Szczęśliwe linie, tutaj muszę Was trochę oddalić, żeby było wszystko dobrze widać. No i lecimy z pierwszym symbolem, którym jest pik. W pierwszej go nie widzę, w drugiej też nie, w trzeciej nam się pojawia i w czwartej nie ma. Pomarańcza nie ma, nie ma, nie ma, o jest, tutaj jest i dalej nie ma. Następny symbol, arbuz. Nie ma, nie ma, mm, nie ma arbuz, a nie, tutaj w ostatniej zdrapce jest w ostatnim e, symbolu. Tęcza, tutaj mamy jedną, dalej nie ma, nie ma i tutaj jeszcze jest następny symbol, banan, który nam się tutaj w ostatniej zdrapce raz pojawił. Kolejny symbol, serce, tutaj jest i dalej nie ma. Następnie mamy dzwon. Tu jest Daisy, nie łap mnie tutaj za palce. Uwaga, uwaga, kochani, ostatni symbol, czy będzie wygrana? Słońce, którego chyba tutaj niestety nie ma. No i niestety, zobaczcie, literki kontrolne inne, więc nam potwierdzają, że szczęśliwe linie dzisiaj nie są dla nas szczęśliwe i dołączają do tych poprzednich zdrapek na kupce z przegranymi. Została nam ostatnia zdrapka na dzisiaj, e, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku, ale przypomniałam sobie, że zapomniałam o pozdrowieniach. Więc lecimy. Dzisiaj pozdrowienie otrzyma Nati M S P B, Kornelia Szponar, Ko-, Karolina Sałek, Oliwia Okrasa, Wiktoria Kowalewska i jej chłopak Marcin Ziet, mm, Kama Pen, Joanna Iwaniec, Maciej Mal- Malkowski albo Małkowski, nie wiem dokładnie. Na YouTubie było Malkowski, więc tak też czytam. Michał Szewczyk, Music Solo jeden dwa trzy, Jakub Jakub, Wiktoria i Mateusz Lupa, Paulina, mm, chyba Radełko czy Redełko, nie wiem, chyba Radełko. I osoba o niku Piorun, który tutaj najbardziej się w komentarzach bulwersuje. E, te osoby dzisiaj zostały pozdrowione. No i tak jak mówiłam, jeśli chcesz być pozdrowiony, no to wyraź swoją chęć w komentarzu, a my lecimy z ostatnią zdrapką na dzisiaj. No i zobaczmy, jakie są tutaj nasze dzisiaj wygrywające liczby. jedenaście, dwanaście, dwadzieścia sześć i szesnaście. No i czy któraś z tych liczb na, da nam dzisiaj wygraną? Fajnie by było. Dziewiątka, dwadzieścia osiem, trzy, dwadzieścia jeden, siedemnaście. W pierwszym rzędzie niestety się nie powiodło. Lecimy z drugim rządkiem. Dwudziestki nie mamy. Siódemki również nie. dwadzieścia cztery nie jest moją liczbą. czternaście też nie. I trzydzieści jeden również nie. Został nam ostatni rządek. Coraz mniej szans na wygraną. Dziewiętnastka, osiemnastka. No i dajcie mi szesnastkę z jakąś wygraną, bo tylko dzisiaj jak na razie mamy pięć złotych wygrane. trzydzieści cztery, trzydziestka. No i uwaga kochani, ostatnia szansa. Czy tylko pięć złotych, czy może coś więcej w dzisiejszym odcinku? trzydzieści pięć, więc z tego co widzicie, pięć złotych dzisiaj udało nam się e, wygrać w zdrapce, która niezbyt była dla mnie szczęśliwa, czyli w tygodniówce trzydzieści pięć dało nam, znaczy liczba trzydzieści pięć dało nam, dała nam wygraną w wysokości pięciu złotych. Dobra kochani, nie zapomnijcie stawić kciuka w górę. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!